Klient kupił kilka produktów, ale z różnych hurtowni. Wybrał jakąś dziwną pozycję. O, to jest to, co mówię. Dostawa i koszt ustalone ze sprzedającym, w rzeczywistości tak nie było. Jak zablokować taką możliwość, aby normalnie wybrał kuriera i go opłacił? Zasada jest taka, że jeżeli masz dużo różnych cenników i nie masz tak zwanej części wspólnej w tych cennikach, to może pojawić się taka sytuacja przy zakupach wielu produktów. I już tłumaczę, o co chodzi. O jaką część wspólną chodzi? Chodzi o to, że masz do wyboru na przykład, nie wiem, kurier DPD, kurier InPost i tak dalej, ale masz też na przykład dostawa własna albo na przykład masz po prostu kurier bez niczego. I wtedy, w zależności od tego, jakie masz cenniki, możesz ustawić wszędzie, w każdym cenniku kurier 200 zł. To jest absurdalna kwota, której nikt nigdy nie wybierze, ale to powoduje, że wszystkie cenniki mają część wspólną i to spowoduje, że nie będzie takiej sytuacji, że dostawa i koszt ustalone ze sprzedającym, bo to wychodzi 0 zł wtedy. I też już kilka razy się na tym nadziałem i klient wtedy mówi, a dobra, ja mam smarta, to wysyłaj mnie panie smartem, bo mnie się należy. Absolutnie nie. Słuchajcie, wtedy nie wygenerujesz żadnej etykiety niestety, ponieważ smart tutaj nie został odpalony.
Jeśli podoba Ci się ten materiał, kliknij like pod filmem, zasubskrybuj nasz kanał, kliknij dzwoneczek, abyś mógł być poinformowany o kolejnych naszych materiałach wideo i udostępnij ten film swoim znajomym.